Dobra, słuchajcie, zastanawiałem się, czy wziąć po prostu to całkowicie pominąć i nie wypowiadać się nigdzie na ten temat, ale ja bym chyba nie mógł streamować. Tak, wiem, że dzisiaj zdropiło coś nowego od From Software. Jedyne, co wiem, że to jest na Switcha i nic więcej. Cały dzień odciąłem się całkowicie od wszelkich informacji. Nic nie przeglądałem. Discorda, Instagrama, stary, nic takiego. No oczywiście zaspoilerowaliście mi. Ale no wchodzimy w to. Duskbloods. Czy będziemy mieć właśnie teraz wysyp gier o wampirach? Blood of Dawnwalker, From Software robi coś swojego? Czy powracamy na te rejony? Kurde, nie wiem, ale zobaczymy. Ale powiem wam, że ta miniatura, serio, jest naprawdę paskudna moim zdaniem. To nie wygląda dobrze, ale nie wiem nic jeszcze o tej grze. Odpalamy. To jest po japońsku. Fajny setting, nie? Castlevania. Japończycy lubili to. Jest chyba nawet dużo jakichś anime o wampirach, tak mi się wydaje. To ładna animacja bardzo, ale ładna dłoń w ogóle.
I give you
Tylko jaki jest problem?
my blood.
Ładna animacja, jak to wyjdzie na Switcha. Jeżeli Switch 2, to będzie na takim poziomie technologicznym jak Switch 1, gdy wyszedł. O Jezu, nie chcę myśleć nawet o tym.
I give you my life.
Patrzcie, jak błyszczy się tu wszystko. Coś z anti-aliasingiem jest nie tak.
Turn, O wheel,
Jest From Software'owo.
and transport him
Tajemnica.
to a night of moonlight,
Jest znak jakiś kolejny, nie?
to humanity's very dust.
Okej, musi się wszystko kręcić wokół czegoś. From Software. Uuu, ale Bloodborne'owo! Ale Bloodborne'owo, ale to wygląda paskudnie. W sensie to jest ładna wizja artystyczna. I ja nie wiem, jak dużo tutaj jest problemów faktycznie z konwersją tego na YouTubie, ale no przecież patrzcie, jak to odstaje wszystko, jak to się błyszczy, to jest na jakim to jest niskim poziomie. No ale jest Bloodborne'owo. I dobra, ja mam teorię. Ja mam taką teorię, że From Software robi to celowo Sony na złość. Mi się wydaje, że Bloodborne nie jest kontynuowany, Z uwagi na to, że Sony ma prawa do Bloodborne'a, ale umowa pomiędzy FromSoftware a Sony opiewa na to, że jeżeli coś będzie dalej robione z Bloodborne'em, to musi być robione we współpracy ich dwójki. A najprawdopodobniej zasady są tak niekorzystne dla FromSoftware, które od tamtego czasu bardzo mocno urosło, że chce ich wziąć na wstrzymanie. To jest moja teoria. Ale jak oni tu wlatują tak stary wiktoriańsko, Bloodborne'owo, to ona się tylko potwierdza. Ty no nie, stary, patrz, jakie tutaj są ostre krawędzie. Okej, oni sobie z tym zawsze nie radzili, ale to nie wygląda na wysokim poziomie pod względem technologicznym. To wygląda nawet, jakby było stylizowane jakoś trochę. Ej, kurwa, nie, ej, to wygląda na stylizację jakąś. Elden Ringowo. Bardzo Elden Ringowo. Ej, nie no, ej, sorry, ale to wygląda. Patrzcie, jak to tło, jaki tam jest level of detail, jakie to są kurwa kwadraty, stary. Czy tu żadna głębia nie jest zarysowana? Ej, ja jestem odklejony jakiś, czy to jest paskudne? To wygląda paskudnie moim zdaniem. Sorry, kurwa, ale to jest paskudne. Dla mnie to wygląda jak stylizowana gra. To wygląda na stylizację. Wiecie, no finalnie, no najważniejszy jest gameplay, prawda? To tam może być niski level of detail, ale dobrze dostrojone światło, odpowiednio dobrany cień, fajny color grading, to to zbuduje ten mityczny klimacik, o którym każdy mówi. I szczegółu tutaj, no to jest gra FromSoftware, to tutaj tego szczegółu no jest wystarczająco dużo, tak mi się wydaje. Ale no te siatki, kurwa, to one wyglądają jak sprzed 10 lat. I to jest trailer, jak to na Switchu. Jezus, to kurwa. To będzie miało 20 FPS-ów pewnie. Nie no, pod względem wizji artystycznej, no leży mi to. Ale kurwa, to jest brzydkie gry, to jest po prostu brzydkie, to jest na niskim poziomie. Ej, patrzcie, w ogóle to jest jakiś ten, bardziej takie japońskie odwołania mają, nie? I japoński demon. Ale kurwa, jak to. Ja nie wiem, co ty myśleć. Z jednej strony stylizacja na Bloodborne'a, z drugiej strony, i wiecie, i przy tej stylizacji na Bloodborne'a takie wiktoriańskie nuty. Z drugiej strony Elden Ring, duże połacie terenu, monumentalność budynków. Z trzeciej strony azjatyckie elementy takie typowo, demony oni właśnie, nie?
To już w ogóle futurystycznie całkowicie wygląda. Rury jakieś, śruby. Co? Co kurwa? Czy ich pojebało do reszty? Nie, tam jest za dużo chyba, nie? Mój prosty europejski umysł działa na prostych schematach. Wiktoriański to wiktoriański, średniowieczny to średniowieczne, a steampunk to steampunk. I k***a, ja mam jakiś error mózgu. Przecież to wygląda wszystkie jak z innych gier wyjęte. Co tu się dzieje? Co oni gotują? Ale no wiecie, że Azjaci są świetni w łączenie takich różnych gatunków. K***a, ja to lubię, no ale no mam obawy. No nie byłbym w stanie sam tego połączyć, ale chuj wie, to może wyjść jakieś jebane kurwa dzieło. No w Bloodborne też jest jakichś takich dużo elementów nowoczesnych z przetaczaniem krwi, prawda? Nie, dobra, lecę dalej. <laughs> No kurwa. Co jest? W jakim ja w ogóle dałem momencie pauzę? Co tu się odpierdala? Jakaś totalnie nowoczesna wizja anioła. Wielka, wyrzeźbiona kula, ale z takimi azteckimi wyżłobieniami. Mać. Japońska kula z oczami, z zębami, nie pamiętam jak się te kulki ich takie nazywają bez jednego oka. Wyrzeźbione w azjatyckim stylu, połączone z wizją biblijną mitologii hebrajskiej, stary. Ty, ale tutaj FPS-y to na trailerze lecą. No ale kurwa, no to mi się od razu podoba, jak ja widzę taką starą katedrę. To też! Nie, w sensie, okej, w grach FromSoftware było dużo takich dziwnych rzeczy, prawda? A to już dziwnie wygląda. To już jest totalne groteska.
Close your eyes and contemplate now the moon, as befits the soon to depart.
Summony?
I pray that you
Pistolety. Okej, no w Bloodborne też były, nie? Ale no bez takich dźwięków.
are able, carrier of blood.
Mounty! Czy to jest przemiana w dinozaura? Nie. <laughs> Czekaj. Nie w smoka, w dinozaura. To w ogóle jak lokacja z Lies of P. W Lies of P nie była jedna taka lokacja. To Eldenowo totalnie to zalatuje.
The moon tears will flow for one, and one alone.
Ej, ja nie wiem, co o tym myśleć. Ja totalnie nie mam pojęcia, co o tym myśleć. 2026 to ma wyjść w przyszłym roku. Pff, dobra, ja muszę zebrać myśli powoli. Okej, zacznijmy od tego, że wygląda to eksperymentalnie, tak to nazwijmy. Nie spisujmy tego od razu na straty, bo łączy to dużo różnych rzeczy. I Dark Soulsy, i Bloodborne też łączyło dziwne koncepty, ale było to takie bardziej spójne ze sobą. Tutaj pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to jest brak jakiejś takiej pewnej spójności, nie? Gra o wampirach, setting, no widać, że robi to From Software. Jest to enigmatyczne i to bardzo mocno. Vibe z Bloodborne'a na plus definitywnie, ale poziom technologiczny no wygląda na niski. Naprawdę wygląda na niski. I to jest w ogóle, to jest taki pierwszy trailer z elementami gameplaya, ale no to jest trailer silnikowy, widać. To nie jest trailer taki zdropiony, jak był na przykład do Bloodborne'a, prawda? Dobra, a to teraz najważniejsze pytanie. Czy to jest exclusive na Switcha? Czy to jest gdzieś powiedziane, że to jest exclusive exclusive? Tak.
No i ja wam powiem, że tutaj mam najwięcej w takim razie obiekcji. Po pierwsze, ekskluzyw na Switcha. To będzie to samo, co z Bloodborne'em. To będzie działało chujowo, to nie będzie zoptymalizowane. To już jest dzisiaj wiadome, no nie? To nie trzeba czekać na żadną analizę. Ja już to wiem dzisiaj. Po drugie, całkowicie wyłącza to możliwości modowania, prawda? Gdzie, no nie oszukujmy się, tak jak może mody nie były najważniejszym aspektem gier FromSoftware, tak mody na bardzo dużo nam pozwalały w grach FromSoftware. Sam Seamless jak zwiększył popularność, same randomizery jak zwiększyły popularność tej gry. Robienie challenge runów, które by na przykład niektóre nie były możliwe do zrobienia bez minimalnego zmodowania tej gry. Więc to jest coś, co wydaje mi się głupim krokiem, bo może naprawdę negatywnie wpłynąć na to, jak ta gra będzie się potem rozchodziła. I teraz tak, my kochamy Bloodborne'a, ale no jednak chyba wszyscy się zgodzimy, że jeśli chodzi o na przykład ilość kontentu wytworzonego z Bloodborne'a, to raczej Bloodborne ma tego kontentu wytworzonego najmniej. Ta społeczność jest, każdy lubi tego Bloodborne'a, każdy w tego Bloodborne'a grał, ale no tutaj no nie ma takiej możliwości, bo Bloodborne nie jest ciągnięty w górę cały czas przez to. A taki Elden Ring to miał premierę kilka lat temu i do dzisiaj jest kurewsko popularny dzięki temu. Bardzo dziwne w ogóle połączenie tych aspektów takich kulturowych. No i to już jest odlot jakiś totalny, nie? Ale patrzcie kurwa na tą lokację. To wygląda, jakby to była wiktoriańska lokacja, dosłownie stary wklejona do Elden Ringa. Nie macie takiego wrażenia? Jak tutaj cała reszta by się dosłownie nie kleiła. Te skały, to jest wrzucone miasto w jakieś totalne zadupie. I to trochę ci burzy tą taką naturalną wizję, bo widzisz coś takiego, no to co masz przed oczami? Jakieś uliczki małe, wąskie, prawda? Taki, no, industrialny teren. A tutaj masz organiczny teren wokół z budynkami. To dziwnie wygląda, po prostu to wygląda dziwnie. To już w ogóle jak scena z anime jakiegoś, nie? Nie macie wrażenia? To już totalne, totalne anime. No kościół jest klasyk. To już w ogóle jakieś skakanie, kurwa, latanie z Nightreigna.
Konceptu jest odklejony totalnie.
Close your eyes and contemplate now the moon, as befits the soon to depart.
I pray that you are able, carrier of blood.
Mnie jedna rzecz najbardziej interesuje. W grę. Czy ona będzie dobra, czy ona będzie na Switcha. Ta gra bardzo dużo pokaże, w jaką stronę Miyazaki idzie z tworzeniem gier, prawda? To nam mega dużo pokaże. Na jakich elementach on się skupi. No nie wygląda to na otwarty świat. Prawda? Czy da nam to przeświadczenie tego, że Miyazaki jednak stwierdza, że chce zrezygnować z otwartego świata? No, całkiem możliwe. Raczej wygląda to na duże lokacje, ale w miarę zamknięte.
The moon tears will flow for one and one alone.
Nie wiem, kurwa. Jest stronka jakaś? Nintendo Switch, Nintendo Direct, Nintendo Duskbloods. Mam. No, jesteśmy na stronie. Multiplayer Action. Online up to 8 players. No i to jest chyba najciekawsze w tym kurwa wszystkim, nie? Multiplayer Action Online up to 8 players. Na Switcha. Online gierka na Switcha. Graliście kiedyś w online gierkę na Switchu? Bo ja nigdy. A czy to nie jest sytuacja, w której do Nintendo potrzebujesz abonamentu, żeby się połączyć online? Tak, trzeba abonament. Ja pierdolę, nie. No to... No Nightreign mi się podoba, ale czy na Switchu bym chciał grać w online gierkę, to nie wiem. Wydaje mi się, że bardzo dużo sukcesu tej gry może zależeć od tego, czy ta gra będzie online do 8 graczy i to będzie dosłownie wbudowany co-op seamlessik, Czy to będzie gra, która będzie bazowała na założeniach online? Jeżeli w tą grę nie będzie się dało grać solo, to może być na przykład dziwnie, gdzie, no nie oszukujmy się, mam wrażenie, że jeżeli to byłaby podobna formuła do Nightreigna, to ludzie i tak będą woleli grać w Nightreigna, bo w Nightreignie dostają coś, co znają, czyli Elden Ringa. No powiem wam, że no dziwne, dziwne odczucia. Musi się to we mnie ułożyć, wiecie? Jeszcze kilka dni i tak naprawdę muszę pójść spać, pomyśleć sobie o tym. A tu są w ogóle komentarze wyłączone też na Nintendo. Totalnie nie mam pojęcia dlaczego. No. Ty, no nie, dawno się tak nie czułem. Dawno się tak nie czułem, że zobaczyłem jakiś trailer i nie wiem, co myśleć, nie? Naprawdę. Dziwne w chuj. Dobra, whatever. Musimy zobaczyć więcej kontentu, więcej jakichś wywiadów, więcej, więcej konkretów tak naprawdę. Ty, jest, Lanel mi jeszcze wysłał. News z Duskblooda. The software for Nintendo Switch 2 is PvP/E based multiplayer action game in which up to 8 players fight each other and players and enemies. Co kurwa? Czyli tak jak Nightreign będzie w ogóle typowo multiplayerowy PvE, to to będzie, może to stary będzie jakiś extraction stary, no nie shooter, ale looter. Może to właśnie będzie coś na zasadzie Naraki, no? The player becomes blood family of the Twilight, who has gained power beyond humans by power of special blood and throws himself into furious battle over the blood of the beginning. First blood. The director's interview, creator, bla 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 bla. 4 kwietnia będzie info więcej o tym. No to ja nie wiem, stary. Ale na Switchu? Może Nintendo wykłada jakieś niewiadome duże siano, żeby wejść w część gier kompetytywnych, żeby ten Switch też był bardziej kojarzony z takim gamingiem, żeby mieć jakiś swój jeden tytuł, który będzie mocnym ekskluzywem, który będzie zmuszał graczy do abonamentu, który będzie sprzedawał konsolę? Ja nie wiem. Z perspektywy czasu wiemy jedno o From Software, że robienie ekskluzywów nie kończy się dobrze potem dla graczy. Dlatego mi się to pod tym względem nie podoba. Nie rozumiem, po co z From Software pakuje się w ekskluzywa. Serio, no jaki jest sens pakowania się przez nich w ekskluzywa? Stary, no powiedz mi. Hajs, kurwa?
Jak oni by wypuścili, kurwa, Elden Ringa 2 i by w pierwszy miesiąc sprzedali 10 milionów kopii, kurwa, najprawdopodobniej. Jak, kurwa, From Software jest takim małym trybikiem w Kadokawie, że cały sukces Elden Ringa nie jest nawet widoczny na wykresie Kadokawy. Moim zdaniem to jest nic innego jak gra polityczna z Sony i utarcie nosa Sony. Bo chcą wrócić do Bloodborne'a i kurwa, i takim pokazują. Kurwa, nie będzie. Zrobimy inną gierkę. Zrobimy to z Nintendo. To moim zdaniem to nie jest kwestia hajsu. To nie jest kwestia hajsu. Jak oni by chcieli zrobić coś dla hajsu, to by wypuścili dodatek do Elden Ringa i nie daliby w nim 20 bossów, tylko daliby w nim 3, tak jak było w innych częściach DS-ów, i by wypuścili 3 dodatki do Eldena, bo mogliby to zrobić. Sorry, no nie oszukujmy się. Prawda jest taka, że dodatki do Eldena to mogliby pociąć na najprawdopodobniej 3 mniejsze dodatki po $25 każdy. Za stóweczkę każdy opierdolić i tyle. Więc imo to może tak zbyt dobrze myślę o From Software, że im nie zależy na hajsie. Nie wiem. Może chcą być częścią historii Nintendo, może jednak nie chodzi o jad. No, dziwne to jest. To jest dziwne. No, nie, szczerze nie odnajduję się w tym jakoś do końca, nie? Ej, nie, to... Ja wiedziałem, jak wy coś o Switchu pisaliście, że będzie dziwnie, ale nie spodziewałem się, że będzie dziwnie aż tak, nie? To z takim... A! No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. A wy, dobra, co wy myślicie o tym? Dawajcie, let's go. Dawać wasze przemyślenia, bo was się to tak kotłowało. No. Najgorzej, że to multik kolejny. Czyli boicie się tego, że to nie będzie single player kolejny dobry od From Software. Nie podoba mi się, że to jest exclusive. W Łodzi nowy Switch zatrudnili znane studia, żeby stworzyli exclusive, dla którego gracze kupią konsolę. Najgorsze to będzie kosztować $80. Najgorsze jest to, że jeżeli to będzie oparte na multi, kupisz to, kupisz abonament Nintendo, pograsz w to chwilę i co, i będziesz chciał wrócić do tego i będziesz musiał kupić znowu abonament? Ja pierdolę, to nie może być only multi. Jak to będzie only multi, to... O, to będzie musiał być wykupiście dobre multi. A wykupiście dobre multi tylko na Switchu nigdy nie będzie wykupiście dobrym multi, nie macie wrażenia? Czemu wy się pytacie, czy kupuję Switcha 2? Kurwa, ja jestem streamerem. No pewnie, że sobie kupię nową konsolę, jak wyjdą na niej jakieś tytuły, które będą warte zagrania. Ile to kurwa, ile kosztuje taka nowa konsola, kurwa? 2000 złotych? 2000 złotych to jest, stary, no nie wiem, 10 minut mojego czasu, kurwa, wolnego. To jeden film, kurwa, skomentuję i konsolę mogę kupić.
To jest dzień pracy w Polsce, no właśnie. Przecież 2000 zł to jest, no właśnie, wynajem w Warszawie mieszkania na rok. No dobra, macie pozytywne czy negatywne ten skojarzenia po tym trailerze? Negatywne. Negatywne, negatywne, mieszane. Ja jestem zmieszany jeszcze, nie? Nie powiedziałbym, że negatywne. Raczej mam mieszane. A może mam różowe okulary nostalgii założone właśnie. Nie wiem. Ale ja lubię wampiry na przykład. Do mnie to trochę przemawia. Lubię From Software, ale to nie mogę tak <laughs> gadać, że lubię From Software, stary. To nie mogę, nie? Nie mogę. Gdzie ten cały grifting się podział teraz? Ja pierdolę, ej. Widzieliście mnie kiedyś w takim stanie po jakimś trailerze? To nie wiem, kiedyś tak ostatnio czułem. Naprawdę, taki zmieszany jestem wewnątrz o tym. Nie wiem. Zazwyczaj bardzo szybko wnioski definiuję, a tu nie jestem w stanie. Po Nightreignie. Ja do Nightreigna się bardzo szybko przekonałem. Może mi Nike była, gdy chciała do mnie wrócić. Boże, no. No, ej, ale dobra, skąd wy wzięliście, że to będzie $80 kosztowało? Tyle kosztują wszystkie nowe gry na Switchu, czy o co chodzi? Ile kosztuje abonament Nintendo, żeby pograć online? 80 zł. Na rok. Niby niedużo, no ale kurwa, kupujesz grę i musisz kupić abonament, żeby w nią pograć. Nie no, moim zdaniem duża część sukcesu tej gry zależy od tego, czy to w ogóle będzie do grania solo. No dobra, ale to eksperyment teraz zróbmy myślowy. Wiemy, że Nightreign jest zajebisty. Serio, Nightreign jest po prostu zajebisty. I ja czekam na Nightreigna. Wydaje wam się, że Nightreign by odniósł sukces, jak zostałby puszczony tylko na Switcha? Bo ja wiem, że jest zajebisty, ale uważam, że na Switchu nie byłoby miejsca na niego. Więc jak zajebista musiałaby być ta gra, żeby odniosła sukces jako ekskluzyw tylko na Switchu? To jest moje pytanie, które mi się pojawia. I teraz co najlepsze, Nightreign jest w bardzo lubianym uniwersum, nie? Eldena postawiony. No, niezłe, niezłe. Nintendo zapłaciło z góry za wytworzenie produktu, ale wiesz, From Software to nie jest jakiś indie developer, który potrzebuje pieniędzy, żeby im ktoś z góry zapłacił za wytworzenie produktu, nie? To nie jest taka sytuacja. No właśnie, oni są wizjonerami, wyznacznikami trendów. No, więc oni kurwa, to nie jest kasa. A może było tak, że prezes Kadokawy poszedł na wódkę albo na sakę, bo to Japonia, z prezesem Nintendo i powiedział tak: byku, zrobimy coś razem. No nie? I powiedział, dobra, co? Nie wiem. Coś zróbmy razem. Może to jest naprawdę jakaś taka bardzo patriotyczna inicjatywa dwóch japońskich firm i współpracy razem.
Nie wiem, nie mam pojęcia. No ale kurwa, kto stary gra na Switchu, no? Macie Switcha? Macie Nintendo na chacie? No ja mam. I 3 razy może na nim grałem, a mam go od momentu wyjścia praktycznie. Ja przesadzam, z 8 lat go mam. Mam go 8 lat i przeszedłem na nim Pokemony i... Dobra, Pokemony w Let's Go Eevee przeszedłem 3 razy na nim. Sword and Shield na nim przeszedłem. I <laughs> chyba tu się kończy moje granie na Switch, nie? I chyba tu się kończy. Oby to nie był główny projekt from Software. No, oby. Oby to prawda.